Cześć, dzisiaj będziemy robić peelingi do ciała.
Dla naszych mam, które niedługo mają swoje święto, jak wiecie, a jeśli nie wiecie, to właśnie Wam przypominamy.
Potrzebujemy jakichś ładnych słoiczków albo pudełeczek po mydełkach bądź innych pierdółkach, jakie macie u siebie w domu. Oprócz tego
Sól gruboziarnistą, którą będziemy mieszać z różnymi składnikami. Będzie to bardzo dobroczynne dla skóry naszych mam.
oraz trochę oliwy, skórki z cytryny lub z pomarańczy.
Cytryny, dokładnie, i olejków eterycznych.
Mogą to być różne olejki, możecie sobie poczytać w internecie, jakie olejki mają właściwości, na przykład rozmarynowy.
Tak, jest używany do masażu i dobroczynny na celulitis.
Dokładnie. <laughs> No i należy to wszystko wymieszać i włożyć w takie ładne pudełeczka. I później je przystroić na prezenty.
Całkiem takie przystępne prezenciki dla naszych mam.
I stosunkowo niedrogie.
Dokładnie. Nie żebyśmy poskąpiły naszym mamom prezentów.
No nie, nie, ale jak już...
Ale to własnoręcznie zrobione.
No właśnie. <laughs>
Tyle czasu trzeba było poświęcić, żeby je zrobić.
Całe dziesięć minut.
<laughs> Tak. Wsypujemy całą ilość soli do miski jednej.
Potem bierzemy skórkę ze sparzonej wcześniej cytryny i dodajemy ją do naszej soli.
Już do tego, co mamy, jeszcze musimy dodać oliwę z oliwek. Im więcej, tym będzie bardziej nawilżona nasza skóra. To jest nasza gotowa baza. Teraz podzielimy y, tą sól na dwie części. Do pierwszej y, naszej mieszanki dodajemy olejek rozmarynowy.
Bierzemy słoiczek, do którego będziemy zaraz przekładać naszą mieszankę i robić gotowy prezent dla naszych mam.
Do drugiej części naszej mieszanki dodaję olejek z drzewa różanego. Zamiast słoiczków możemy jeszcze użyć gotowych pudełeczek.